Powiem wam, że tyle osób w pociągu chyba jeszcze nigdy nie widziałem. To był po prostu <laughs> dramat, to co tam się działo. Cześć! Tutaj oczywiście kolejarz z Mazur. Dzisiaj jesteśmy na stacji kolejowej w Korszach, na północnej części województwa warmińsko-mazurskiego. Jest to ta stacja, do której będzie poprowadzona ostateczna nitka elektryfikacji linii kolejowej numer trzydzieści osiem. O tym traktuje mój odcinek pierwszy, do którego serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. Stacja kolejowa Korsze została założona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli dokładnie rok przed Giżyckiem. I była to i dalej jest stacja wyspowa, czyli jest dworzec i z dwóch stron są perony. Przepraszam za dźwięk, ale pociąg towarowy sobie jedzie i nam przeszkadza trochę. Ale dobrze. Były tutaj trzy, cztery perony i dalej są. Yy, używane są tylko dwa, a dwa pozostałe yy, służyły pociągom kończącym i zaczynającym bieg w Skandawie, Bartoszycach i Reszlu. I taka też ciekawostka, yy, Korsze yy, są jakby <laughs> jedną z niewielu stacji, które nie zostały, nie zostały zniszczone pod względem torów. Że wszystkie linie kolejowe, które były tutaj w momencie otwarcia, pozostały do dzisiaj. Oczywiście y, są na pewnym fragmencie zawieszone, ale to, w, to, za, to zaraz, w następnej części. Była to naprawdę duża y, stacja węzłowa, aż wtedy czterokierunkowa. Dzisiaj jest tylko dwu, ale no nieważne. Mm, przez Korsze przebiegają y, tylko dwie linie kolejowe y, i linia kolejowa numer trzydzieści osiem y, relacji Białystok-Głomno oraz y, linia kolejowa numer trzysta pięćdziesiąt trzy relacji Poznań, bodajże Wschód, Skandawa, granica państwa. Fragment Korsze-Głomno na linii kolejowej numer trzydzieści osiem został zawieszony w dwa tysiące pierwszym roku, a ruch na linii trzysta, numer, linii kolejowej numer trzysta pięćdziesiąt trzy na odcinku Korsze Skandawa, granica państwa został zablokowany, zawieszony w dwutysięcznym roku. Jedną z zagwozdek y, mojego życia kolejowego jest to, dlaczego na peronie trzecim jest tak naprawdę nowa informacja statyczna. Pokażę Wam. Tutaj mamy oznakowanie peronu trzeciego i jest one zgodne z wytycznymi I P dwa. To po pierwsze. Po drugie, Nowe oznakowanie statyczne nazwy stacji na oczywiście peronie, który nie jest obsługiwany. Jeszcze raz wspominam, że jesteśmy na peronie trzecim. I po trzecie, dlaczego na zablokowanej linii jest sieć trakcyjna? Dlaczego? Nie wiem, może przygotowali się na ewentualne wznowienie ruchu na linii. Nie wiem, jest to dla mnie bardzo ekscytujące i naprawdę <laughs> się zastanawiam dlaczego. Jeśli ktoś wie, jeśli ktoś jest z Korsz, to naprawdę dajcie mi znać, bo bardzo mnie to intryguje, bardzo. Wyjaśniając tytuł filmu, dlaczego nazwałem ten film Zniszczonym potencjałem? A to dlatego, że Korsze są jedną z większych stacji kolejowych w, w ogóle w województwie warmińsko-mazurskim. I naprawdę mogło być świetnie, yy, ale niestety wszystkie elektryfikacje i modernizacje linii kolejowych, które przechodziły właśnie przez Korsze, zakończały się na właśnie tej stacji kolejowej. I następnym argumentem jest to, że linia kolejowa numer trzysta pięćdziesiąt trzy, jak mówiłem, relacji Poznań-Skandawa granica państwa, jest jedną z dwóch linii kolejowych łączących Polskę z Rosją bezpośrednio. Ale na przykład może podróż do Rosji w tych czasach nie jest jakimś wybitnym pomysłem, ale jak kiedyś ta wojna może się skończy, ludzie mogą, zac- za- ludzie mogą zacząć prosić o połączenia bezpośrednie z Rosją. Yy, no bo jak mówiłem, od dwudziestego pierwszego wieku w ogóle ich nie ma. Chcę z wami pójść poeksplorować te perony. Jesteśmy teraz na peronie chyba czwartym. Oczywiście świętej pamięci czwartym. Choć tak naprawdę na dobrą sprawę to nie wiem, ponieważ tu tak naprawdę nic nie wiadomo. Dlaczego chcę z wami pójść poeksplorować? Bo widząc taką zdewastowaną stację, która jest niejako czynna do ruchu pasażerskiego, no jest to niepojęte, na przykład widząc na przykład Warszawę Centralną albo, albo nie wiem, Kraków Główny, czy coś takiego. Dobrze. To jest peron właśnie nie wiem jaki, też nie wiem jaki, a tam w oddali widać peron trzeci. To możliwe, że to jest świętej pamięci piąty. I tutaj widać oczywiście bocznice kolejowe dla pociągów towarowych.
Jest to zastanawiające, czy krawędź peronowa była tylko w tym miejscu kiedyś? Czy może w tym, ale jest ona teraz rozebrana i jest jakby to w formie nasypu. No nigdy nie wiadomo, ale to, że tutaj był kiedyś normalny peron, zdradza właśnie to. I jest to yy, jakby klatka schodowa do przejścia podziemnego. I tutaj płynnie przechodzimy do tego, <laughs> do kolejnej jakby trochę takiej smutnej ciekawostki. Tutaj właśnie tak wyglądają te klatki. Moja jedna koleżanka y, mieszkająca w Korszach powiedziała mi kiedyś o takiej smutnej prawdzie w sumie y, tej stacji. Kiedyś właśnie w tych tunelach, w tych przejściach podziemnych y, ludzi, ludzie no, zażywali narkotyki. Niestety y, nie wszyscy mieli tyle szczęścia, no i tutaj niestety dokonali żywota. Służby jak znaleźli ciała tych ofiar swojego w sumie głupiego zachowania, czym prędzej zamurowali te przejścia podziemne i w ogóle zabronili wchodzić i naprawdę chętnie wam to pokażę z bliska. O tutaj. Tak samo jest w tamtej klatce, w tamtej też. Naprawdę. Tutaj, będąc tutaj, no aż mi się trochę przykro robi po prostu, bo naprawdę, właśnie, mówiąc o tym, to jest właśnie zniszczony potencjał. No. Oczywiście, jak mogłem zapomnieć yy, o tym mini rankingu. Chodzę teraz po torach linii kolejowej numer trzysta pięćdziesiąt trzy i chcę sobie poeksplorować, jak wyglądają tory na tej linii, oczywiście w kierunku Skandawy. Ale dobrze, zadaszenie. Nie ma żadnego zadaszenia oprócz y, takiej małej wiaty. Właściwie naprawdę mm, to nie jest żadna wiata, to jest tak samo jak na jako, jakimkolwiek przystanku autobusowym. Więc to nie za dobrze. Wysokość peronów widziałem, jest na każdym z peronach około trzydziestu centymetrów. Więc no, to też nie jest zbytnio dobrze.
Przejście między peronami jest tylko w poziomie szyn. Jak już pokazywałem, przejścia podziemnego nie ma w ogóle. Oh. Zbliżamy się już chyba, wiem do czego, do chyba jeszcze jakiegoś przystanka kolejowego. Korsze lokomotywownia. Zobaczmy to. Myślę, że nie jest to żaden przystanek. Jest to <laughs> po prostu... No więc nie wiem, jak to się nazywa. Jakaś bocznica. Ale no. <laughs> Ale cały czas chodzę tymi torami i zastanawiam się cały czas nad tą siecią trakcyjną. Dlaczego to tutaj jest? I nawet są semafory. Wow. Jesteśmy. Tutaj mamy linię kolejową numer trzysta pięćdziesiąt trzy. Dosłownie dwadzieścia minut szedłem z dworca Korsze tu, do, do jakby tego momentu i tutaj już widzimy, że ta linia kolejowa już staje się zaniedbana i jak tutaj kończy się sieć, sieć trakcyjna. O, o, tutaj. Może jeszcze pójdę do końca tego łuku, ale to, to zobaczymy. Yy, na ten moment dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście został, jest, został jeszcze mały bonusik, który będzie na samym końcu filmu. A teraz się już z Wami żegnam. Pa! Jest trzeciego maja. Jutro pociągi przez Giżycko przestają kursować. Jest, teraz jadę jednym z ostatnich pociągów, które zawitają na stację Giżycko. I no tym małym bonusem jest właśnie to, że zapytam parę, parę osób z załogi konduktorskiej właśnie co o tym myślą.
Film stop. Ogólnie y, jestem teraz w domu y, i jestem w trakcie montowania tego filmu. Y, no i właśnie nie udało mi się nagrać właśnie tego małego bonusu. Nie udało mi się złapać żadnego konduktora, ponieważ zbyt szybko wyszli do autobusu komunikacji zastępczej jadącego do Ełku. Y, no i no, no niestety, no nie udało się. Ale chociaż nagrałem, jak wygląda stacja Giżycko, kiedy tak naprawdę jest dzień przed zawieszeniem ruchu kolejowego.